Wszystkim, to jest mister Master w kropka p l i dzisiaj sobie pogramy w World of Tanks. A jutro jeszcze będzie odcinek z Minecrafta, potem tam pewnie brwi takie rzeczy. I no, jeśli tam e, niektóre rzeczy tam jakoś dziwnie brzmią, to z jakiegoś powodu dzisiaj, nie wiem, co, jak tak dziwnie brzmi, to są jakby takie, <laughs> nie wiem, ale no. A więc nie wiem, tym co pogram, tym za dużo chyba nie gry nie grałem. Więc no. Jeśli żaden specjalny odcinek, nic takiego. Oczywiście kiedy będę miał dwadzieścia subskrypcji, to zrobię półgodzinny odcinek. I no. Ale to <laughs> w miarę późno nawet nagrałem, wydaje mi się. Nie wiem, ja w ogóle nie pamiętam, czy już jadłem kolację. Moment zapomniałem. Oczywiście, jak zwykle, o niczym nie mam do gadania. I no. W ogóle tylko... W ogóle tylko gram World of Tanks, kiedy w sumie muszę nagrywać, bo inaczej to w ogóle, ja prawie w ogóle w to nie gram. Prawie nigdy. Ale no, to jutro będzie następny odcinek z Minecrafta. Pewnie, pewnie nic ciekawego tam nie zrobię, bo nie, w wcześniejszych trzech odcinkach nic się ciekawego nie stało, a więc pewnie w czwartym też. Nie? Nie, może tam porobię sobie rzeczy, kiedy, kiedy nie będę nagrywał, żebym wtedy będę miał, nie, nie wiem, <laughs> trochę więcej rzeczy do robienia, będę, nie wiem. No muszę pomyśleć, co robić, bo tam w ostatnim odcinku, no chciałem, no chciałem um, w tej jaskini tam popatrzeć, ale okazało się, że nic ciekawego w tej jaskini nie było. I pół odcinka po prostu szukałem, szukałem zombiaków, bo nie wiem, ich słyszałem, ale nigdy nie widziałem.
Kurwa, no, pa, ratunku. A. Skąd strzelają? Nie gadaj, że stamtąd było, tam z przodu. Hmm. Nie, pewnie był z przodu, ale nie wiem, wydaje mi się, że w miarę dobrze schowałem. Hmm. W ogóle no, próbuję um, grać artyleriami na jak najmniej, bo wydaje mi się, że wtedy to jest, nie wiem, na, najmniej ciekawe, bo po prostu <laughs> ja po prostu ruszam wszędzie um, no, dookoła i od czasu do czasu klikam, no to pff. No. Nie wiem, tym czołgiem chyba jeszcze nigdy nie grałem, więc zobaczę. Oczywiście pojutrze będzie odcinek z Battle for Neighborville. Nie, i może w tym samym dniu jak grać. Nie, bo, bo w ogóle ostatnio tam przypadkowo um, dwa razy z rzędu rośliny zrobiłem, to pomyślałem, że dwa razy z rzędu wtedy zombiaki zrobię. Nie wiem, które, ale nie. Nie, może Imbi Super Mózg. O nie, no długo to trwa. Już minuta? Okej, dobra. Więc tym czołgiem jeszcze nigdy nie grałem, nie wydaje mi się. Nie wiem, jestem pewien. Najlepsze. Najlepszej pamięci ja nie mam. Więc nie wiem, mo może grałem, ale po prostu nie pamiętam. Nie wydaje mi się.
Okej. No właśnie obrazu w miarę szybko. Z jakiegoś powodu ludzie we mnie strzelają. Czasem zwalnię z jakiegoś powodu. Okej, dobra. Czyli okej, czołg. No poza tym, że drużyna we mnie strzela, ale na szczęście to nie, nie zadaje żadnych obrażeń. No nie, schowam się za tamtym kamieniem. Nie, jest w miarę wolny. Nie, może się schowam za tamtym czołg? Nie. Tutaj w sumie nikogo nie ma. W miarę szybko skręca. To dobrze. Czekaj. Hmm. Kurde, nie to. Czekajcie. Hmm. Czekaj. No. Nie mam pojęcia, co robię. Kurde. A, nie, nie to. A. Okej, dobra. Czekaj, a, nie, nie, muszę się schować, muszę się schować. A! Z jakiegoś powodu za każdym razem, kiedy grałem w World of Tanks, to przegrywam. Hmm. Dobra, znowu nie wiem, jak nazwę ten odcinek. Hmm. Nie, coś wymyślę. No i znowu po prostu nazwę go, bo odcinek bez nazwy. To wiem. Ale... Um, no więc... A, czekaj. A, dobra. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało, łapkę w dół, jeśli nie, subskrybujcie, jeśli chcecie i pa!